Konkurs piosenki Wygraj sukces osiągnął już swoją pełnoletność. Ku uciesze organizatorów, jurorów i samych uczestników jest coraz lepszy, a zapowiedzi końca nie ma. Będzie trwać do nieskończoności.
osiemnaście lat, czyli tak naprawdę większość użytk- uczestników, solistów finału nie było na świecie, jak ten konkurs się narodził. Co roku są inni, co roku są wspaniałe osobowości. Cieszę się, że się wszystko udało pod względem takim organizacyjnym. Ja oceniam to po koncercie galowym i po tym, jak zachowywała się publiczność. Im się to podobało. Ogromne brawa.
Winą za tak dobrą zabawę publiczności zgromadzonej na galowym koncercie osiemnastej edycji konkursu Wygraj sukces należy obarczyć głównie laureatów. Niebywała muzykalność, ciekawe barwy głosu i niezwykle dojrzałe interpretacje. Materiału na prawdziwe gwiazdy muzyki w sobotę nie brakowało. Stąd niezwykle trudna praca sędziów.
Po wysłuchaniu koncertu finałowego tak popatrzyliśmy na siebie po, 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 po tych wszystkich takich notarciach, które niewątpliwie były wśród jurorów, popatrzyliśmy na siebie, przyznając sobie rację, że dobrze wybraliśmy. To tak trochę nieskromnie może, natomiast jakby ta nasza radość była spowodowana tym, że ten poziom był naprawdę wysoki i cieszymy się, że młode osoby śpiewają z roku na rok coraz lepiej i kibicujemy im, żeby, no żeby, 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 żeby stało się to ich zawodem, żeby potem na, zawodowo na deskach scen śpiewali, grali i, i tym się zajmowali i z tego żyli.
Nagroda główna Grand Prix osiemnastego konkursu Wygraj sukces mogła być tylko jedna. Tym razem powędrowała do Diany Ciecierskiej, która tym uznaniem była zaskoczona.
Do, do samego końca. Tak myślałam, że może dostanę wyróżnienie albo coś, coś w tym stylu, a tu nagle główna nagroda. Naprawdę byłam mega zaskoczona. To chyba było najlepsze zaskoczenie no, w ostatnim miesiącu. Naprawdę super, bardzo się cieszę. Za każdym razem jest adrenalina i za każdym razem bardzo zależy na tym, żeby jednak dobrze wypaść i, i coś zdobyć, ale zawsze marzyłam, żeby wygrać to Grand Prix, zawsze, bo w sumie dwanaście razy już brałam udział w tym konkursie udział i mm, w tym roku mogłam wziąć udział po raz ostatni. I to jest takie jakby takie uwieńczenie tego wszystkiego, mojej pracy w tym festiwalu i w ogóle tutaj w T D K u.
Diana Ciecierska urzekła nie tylko talentem wokalnym, ale przede wszystkim oddziaływaniem na emocje. Wykonanie piosenki Agnieszki Osieckiej Wybacz Mamasza niezwykle wzruszyło. I to było zamierzone.
Ja ym, sądzę, że każda piosenka powinna mieć przekaz emocjonalny i myślę, że to jest najważniejsze w muzyce, żeby przekazywać emocje. Dużo słucham Stinga, to jest y, mój taki ulubiony y, artysta. Też ze względu na te emocje i na to, że po prostu nie jest takim pustym człowiekiem infantylnym, tylko po prostu ma jakieś wartości w życiu.
Praca nad stawaniem się coraz lepszym muzycznie to nie jedyny plan na przyszłość Diany.
Czekam teraz na wyniki matury <laughs> i właśnie Zobaczymy, co dalej, bo chciałabym iść w stronę muzyki na pewno, ale trzeba mieć też jakieś tam zaplecze, gdyby nie daj Boże nie wyszło z nią. Także mam takie, takie plany, żeby się realizować po prostu.